Witamy Was w ten świąteczny dzień, pierwszy dzień świąt, niedzielę, przy śniadaniu i chcemy złożyć Wam życzenia. Życzymy Wam zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy w bardzo rodzinnej atmosferze i przede wszystkim spokoju ducha, który teraz tak bardzo jest nam potrzebny.
Całego Aleluja.
Wesołego Alleluja. Bye.
Pa!
I oczywiście pamiętajcie, że święta można spędzić zgodnie z dietą rozdzielną, nie przejadając się, aby był nastrój dobry i było bardzo dobre samopoczucie.
Tak.